Venusaur jest to Pokemon trawiasto-trujący z pierwszej generacji, który ewoluuje z Ivysaura. Jego wysokość nie przekracza 2 metrów, a waga 100 kg. Bazowa przyjaźń Venusaura wynosi 70. Venusaur uczy się ataków takich jak na trzecim poziomie Growl, na siódmym poziomie Leech Seed, na dziewiątym poziomie Vine Whip, na 13. poziomie Poison Powder i Sleep Powder, na 15. poziomie Take Down, na 20. poziomie Razor Leaf, na 23. poziomie Sweet Scent, na 28. poziomie Growth, na 31. poziomie Double Edge, na 32. poziomie Petal Dance, na 39. poziomie Worry Seed, na 45. poziomie Synthesis, na 50. poziomie Petal Blizzard, na 53. poziomie Solar Beam. Pierwszą formą Venusaura jest Bulbasaur, który później ewoluuje w Ivysaura, a następnie w Venusaura. Venusaur posiada mega ewolucję. Wysokość Mega Venusaura wynosi 2,4 metra, a waga 155,5 kg. Venusaur posiada zdolność Overgrow i ukrytą zdolność Chlorophyll. Bazowe statystyki Venusaura wynoszą punkty życia 80, atak 82, obrona 83, specjalny atak 100, specjalna obrona 100, szybkość 80. Bazowe statystyki Mega Venusaura wynoszą punkty życia 80, atak 100, obrona 123, specjalny atak 122, specjalna obrona 120, szybkość 80. Saur, Bulbasaur, Venusaur i Sunkern to są jedyne Pokemony nasionka. Jeżeli w grach Red, Blue, Fire Red albo Leaf Green jako startera wybierzemy Charmandera, nie będziemy mieć w Pokedexie zarejestrowanego Venusaura bez wymiany, ponieważ żaden przeciwnik nie będzie go używał.
Gotta catch 'em all!